Witam w kuchni admina. Dzisiaj robimy schab. Robimy schab skąd? Ze sklepu. <laughs> Robimy schab z szynkowara. Już Wam pokazuję. To nie jest reklama, lokowanie produktu. Szynkowar słuszny kęs. 1,5 kg wsadu. Realnie wchodzi kilo, kilo 100, kilo 200. No, także mamy schabik. Schabik peklowałem tydzień w solance z soli peklującej wody. Proporcje. I co teraz? <clears throat> Leżało sobie to tydzień w takiej solance. Oczywiście na początku trzeba schab umyć i tak dalej, i tak dalej. No ale z tej solanki teraz wyciągamy schabik, wycieramy. Co teraz będziemy potrzebować? Potrzebujemy przyprawy. Ja używam majeranek, paprykę słodką, czosnek. To tak jak tu widzicie. Czarny, ziarnisty może być. Pieprzu czarnego ziarnistego i dodamy trochę soli. Pieprz zrobimy tak, że wrzucimy go w moździerzo. Dobra. Nie za dużo tam, wiecie. Trochę pieprzu. Każdy tam jak lubi. Troszeczkę go moździerzem tutaj. Ja pierdzielę, jak on ucieka, słuchajcie. Jakiś niedobry ten pieprz. Dobry pieprz. No dobra, myślę, że będzie ok. No jeszcze. No, trzeba się przyłożyć trochę. Kurde, admin. Trzeba się przyłożyć. Słuchajcie, jeszcze dodam troszeczkę soli do tego. Chociaż nie wiem, czy powinienem. Spróbujemy. Tyle soli dodam do tej przyprawy. No wędlina w solance leżała, więc ona przeszła sobie trochę solą, ale dobra, mamy ten pieprzo. Może być. Dobra, trochę pieprzu. Wiecie, te przyprawy to jest tak na oko, bo to za każdym razem jak się będzie robiło, no to można sobie zmodyfikować, można sobie coś innego dodać. Nie wiem, czy mi tu starczy tego, no zobaczymy. Dobra, co ja teraz z tym robię? Normalnie. Kurde, najpierw go wysuszyłem, później przełożyłem do pojemnika. Teraz znowu jest mokry. Znowu go trzeba wytrzeć. Dobra, pojemnik won. Jeszcze raz ten schabik tutaj wytrzemy.
La, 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 la. Nie wiem, czy oświetlenie dobre. Kamerka trochę poprawiona, jeżeli chodzi o jakość. Wyłączyłem jakąś opcję, która mi w ogóle psuła tutaj wszystko. Było strasznie ciemno. Dobra. Pach, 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 pach. Wcześniej to w przyprawach, słuchajcie, no to może leżeć sobie w przyprawach. Nie wiem, tam dzień, czy tam noc. No widzicie, co tu się dzieje. Trochę przypraw. Nie za dużo. I chyba troszeczkę za mało dałem. No więc tak, majeranku. Dajcie z 3 łyżki. Nie no kurde, muszę trochę dorobić tej przyprawy. To teraz tak, mam tutaj paprykę słodką, czosnek, paprykę słodką, czosnek, majeranek. Dobra, słuchajcie. No to robimy jeszcze. Trochę majeranku. Trochę słodkiej papryki. Kurde. Dobra. Trochę czosnku. Soli teraz już nie daję, bo wcześniej dałem. Pieprzu. No pieprzu trochę można ubić jeszcze. Może być też oczywiście mielony pieprz. Jak najbardziej. Ale doznania smakowe takiego mielonego są o wiele, uważam, lepsze. Dobra. No, kurde, nie przyłożyłem się znowu. Będzie pieprzny. Najwyżej synek nie zje. Dobra, no ale tak poważnie to... Dobra. Jest tu wymieszane. To dajemy, słuchajcie, to ma być szybkie. Ile ja robię to mięsko? Mięsko w szybkowarze, tu jest kilo z haczykiem, no to robię około 2 godzinki, no może 2:20, no zobaczymy. A zaraz wam pokażę, jak to jest tutaj robione. Szynkowar, no filmików jest 100 tysięcy na YouTubie. Także tutaj żadnej magii, nic takiego, czego byście tam nie mogli znaleźć, nie robię. Dobra, decha wyjechała. Teraz słuchajcie.
Teraz mamy szynkowar. Proste urządzenie. Jak to mówią, proste jak budowa cepa. Sprężyna dociskająca mięcho, szynkowar i ważna rzecz. Bardzo ważna. Znaczy ważna, no ważne, żeby soki nie uciekały. Mamy takie woreczki do szynkowara. To jest akurat na 1,5 kilogramowy wsad. I o takiż nam chodzi. Woreczki są do spożywki oczywiście specjalne, mocne, fajnie się później wyciąga te mięcho. No dobra, ja robię tak, robię tutaj sobie, pakuję. Czekajcie, trochę podniosę tą kamerkę. O, dobra, okej. Okay. Łycha weszła w kadr. Dobra, łycha. Tutaj sobie to wywijam i tak dalej, ale ja nie chcę tam na dole powietrza, więc jakby się tutaj nie spinam. Wrzucam teraz to mięcho. No jest w miarę kształtne, nie wycinałem tam za dużo z niego. Bo myślę, że się ułoży. No i właśnie. Zaraz wam pokażę, ja tutaj to robię inaczej troszeczkę. Ja sobie to teraz wyciągnę. Ja właściwie po co do tego worka pchałem? Chyba po to, żeby łatwiej mi tu było włożyć. Chociaż ostatnio, jak miałem taki naprawdę fajnie skrojony kawałek tego schabu, to wskoczył, no, elegancko. Woreczek jest dosyć ciasny. Ach. Ja pierdzielę. Kurde, będę się teraz tutaj... Dobra, jest, udało się. Udało się. O. Ja sobie w ten sposób go tam upycham. Myślę, że jest ok. Ważna rzecz. Zawiązujemy to dosyć szczelnie. Upchane jest super. Dobra, dowiązujemy sobie to w ten sposób, wypuszczając powietrze. Ja to akurat tylko tak robię. Dobra, jest ok. Teraz sprężyna, no a ładnie mięsko dociśnie. Będzie wszystko, jak się popieści, to się wszystko zmieści. No i oczywiście pokrywa. Dobra. Ok, mamy mięso spakowane. Teraz to wrzucamy do gara z wodą. Ja wychodzę z założenia, że należy mieć jakby komplet. No można to robić w jakimś dużym garze. Ja sobie od razu w zestawie wziąłem taki oto garnek do gotowania też szparagów. Można sobie tutaj, wiecie, w koszyczku elegancko. Od razu jest odizolowane. Jeżeli byście nie mieli takiego garnka, no to wrzucamy do jakiegoś garnka ścierka na spód i tyle. Zalewamy wodą teraz. Może być wykorzystany tutaj chyba, żeby termometr sobie włożyć.
Jest taki szpikulec i go tam można wcisnąć, ale ja zostawiam to w tym. Jeszcze trochę wody doleję. Dobra. Woda powinna zakrywać w sumie mięsko. Termometr do środka. Wrzucamy to teraz na kuchenkę. Ok, bez spiny. Pokryweczka. Ja sobie tutaj wodę zagotuję do tych 85 stopni i zaraz wracam. My już temperaturkę tutaj mamy wymaganą 85 stopni. Dajemy sobie na jedyneczkę. On sobie tu będzie pyrgał w tej temperaturce. Zakrywamy 2 godzinki, nastawiamy sobie stoperan jakiś i po prostu 2 godzinki, za 2 godzinki wyciągamy, chłodzimy, wyciągamy, chłodzimy, no i później do lodówy, żeby to się jeszcze fajnie schłodziło. I teraz w sumie, no, wjechały kabanosy. <laughs> I w sumie teraz, słuchajcie, dwie opcje są. <laughs> W sumie są dwie opcje. Albo wyciągamy, wylewamy środek i wkładamy, no i chłodzimy to. Albo druga opcja jest taka, że zostawiamy to, zachodzi galaretką, ale w jednym i w drugim przypadku należy mięsko otworzyć, zwolnić tą sprężynę, żeby mięsko sobie zassało te płyny, które się tam zgromadzą, a troszeczkę się tego wytopi. To Wam później pokażę, jak posprzątam blat. No i tyle. Dobra, także ja...
Trójki dzieciaków dla dwóch dorosłych.
Dobra, wyciągniemy i zobaczymy, co tam się porobiło. Mięsko już jest troszeczkę uformowane. O, tutaj widać troszeczkę przyprawy spadły, nie szkodzi. Wrzucimy.
Zobaczcie, jaki schabik. Coś niesamowitego. Bardzo ładne, różowiutkie mięsko. No, z wierzchu trochę to jest pieprzne. Rzeczywiście ja to trochę grubo kroję. Jak to sobie wystygnie, to pokroję to nożem, że tak powiem, troszkę większym. No i na pewno na stół, na imprezkę sobie takie mięsko wiedzie. Także polecam. Mięsko jest jak najbardziej udane. Jedyne, co bym jeszcze zrobił, to chyba nie dawał tej soli tutaj już do marynatu, bo ta sól peklująca zrobiła swoją robotę, no ale i tak jest dobre. Dobra, muszę zostawić to, żeby to naprawdę wystygło, bo zaraz tego nie będzie. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Ciao.